The racing helmet is not just a device
Kask jest nie tylko zabezpieczeniem dla zawodnika, to płótno oddające kreatywność artysty i indywidualność sportowca.
on which an artist's creativity and a driver's individuality are exposed. As drivers speed around at up to 300 miles per hour, ensconced in their racing cocoon, the helmet is the only thing we see.
Gdy kierowcy mkną z prędkością 300 km na godzinę, owinięci pędzącym kokonem, widzimy jedynie kaski.
Sometimes better known than the face they
Czasem znamy je lepiej od twarzy, które zasłaniają.
In the 1930s, helmets were less flamboyant and less safe.
W latach 30. kaski były mniej wymyślne i mniej bezpieczne.
Tazio Nuvolari raced with a soft linen model, as did Juan Manuel Fangio.
Tazio Nuvolari korzystał z modelu płóciennego, tak jak i Juan Manuel Fangio.
By 1952, rigid helmets were made compulsory for racing drivers.
W 1952 roku twarde hełmy stały się obowiązującą normą.
In the 1960s, these developed from the open-face version to the famous Bell full-face helmets.
W latach 60. tradycyjny model został zastąpiony przez pełny kask Bella. Jazda w pełnym kasku jest obowiązkowa w wyścigach Formuły pierwszej.
Full-face helmets have now become standard in single-seater racing. They afford more protection and more advertising space.
Kaski są bezpieczniejsze i mieszczą więcej reklam.
During the 70s, the use of the new materials made helmets lighter without sacrificing effectiveness and strength.
W latach 70. dzięki nowym materiałom kaski stały się lżejsze, choć nie mniej skuteczne.
One of the most recognizable was the helmet of 1962 and 1968 world champion Graham Hill.
Jednym z najbardziej rozpoznawalnych był kask mistrza świata z 1962 i 1968 roku Grahama Hilla.
The 8 white slashings represent oars from the rowing eight of the London Rowing Club, for which Hill was the stroke.
8 białych pasów symbolizowało 8 wioseł czwórki londyńskiego klubu wioślarskiego, do którego Hill należał.
Damon Hill used the same design and is an honorary member of the club.
Damon Hill używał tego samego wzoru i jest członkiem honorowym klubu.
He once rowed in a four named after his father.
Kiedyś wiosłował w czwórce ochrzczonej ku czci jego ojca.
My father had the London Rowing Club colours in his crash helmet, the famous white stripes, and I've been very proud to carry those colours in motor racing.
Ojciec nosił na kasku barwy londyńskiego klubu wioślarskiego, błękit w białe paski. Z dumą kontynuuje tę tradycję.
Damon went through the photo gallery of the rowing club of which his father had been so proud.
Damon przegląda galerię klubu, z którego jego ojciec był tak dumny.
It was now his opportunity to show his son the memorabilia that made up the history of this famous racing family.
Przy okazji zapoznaje własnego syna z pamiątkami słynnej sportowej rodziny.
In Italy, Jacques Villeneuve came to prominence in 1988 in karting.
We Włoszech Jacques Villeneuve dał o sobie znać w wyścigach kartingowych 1988 roku i chociaż kształt kasku się zmienił, barwy pozostały te same.
His helmet colours then are still the same today, although the design differs.
Używał ich już na początku kariery w wyścigach IndyCar.
This design has been used since his IndyCar days back in 1994. IndyCar helmets have an added feature other than safety.
Kaski w tej dyscyplinie, poza tym, że muszą być bezpieczne, stanowią element aerodynamicznej sylwetki pojazdu.
They are designed to be part of the car's aerodynamics and reduce buffeting. Unlike Damon Hill, Jacques Villeneuve didn't want to make the connection with his father, the late Gilles Villeneuve, in the design.
W przeciwieństwie do Damona Hilla, Jacques Villeneuve nie chce we wzorze nawiązywać do ojca, Gilles'a Villeneuve.
There's nothing special.
To nic wyjątkowego.
It's purely because I wanted to start racing and I needed to have a design.
Kiedy zacząłem się ścigać, musiałem wymyślić wzór dla kasku.
I wanted to have my own helmet. I didn't want to have my father's or someone else's, because I wanted to have a career.
Nie chciałem go ściągać od ojca czy kogokolwiek innego, bo zaczynałem własną karierę i potrzebny był mi kask, z którym miałem być już na zawsze kojarzony.
Then you have to start with the helmet and then you keep it throughout all your career. So I just took a piece of paper and some colors and had fun with it.
Wziąłem kartkę papieru i zacząłem się bawić.
This studio in France is where many of the top drivers' helmets are patterned and painted.
Oto pracownia we Francji, w której maluje się kaski wielu czołowych zawodników.
Pierre Van Ginneken at Sports Intercontinental painstakingly masks the design, which evolves into the finished work by which the driver will be known.
Pierre Van Ginneken z firmy Sports Intercontinental dopracowuje szczegóły wzoru, po którym rozpoznawać będziemy zawodnika.